Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tym fantastycznym wydarzeniu. Po raz szósty spotykamy się, biegamy. Dzieci, rodzice, bracia, siostry, wszyscy możemy pomagać, bo to jest najważniejsze.
Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta Krupy kilka szybkich słów. Przede wszystkim wyrazy i ukłony dla pani Moniki Bańki, bo dzięki niej tak naprawdę tutaj wszyscy jesteście. Wielkie brawa dla niej na początek.
Ogromne brawa!
No, szósty rok już organizujemy to wydarzenie. To jest jedno z kilku, które organizujemy, bo też jest rajd, jest legendarny kosmiczny mecz z aniołami. No to jest zawsze tak, że my robimy coś fajnego dla ludzi, ale też zbieramy fundusze na pomoc dzieciakom. Bieg co roku już tradycyjnie jest taką okazją do zebrania pieniędzy na organizację wakacji dla dzieciaków, więc wszystkie pakiety startowe, które ludzie wykupują, trafiają do dzieci.
Wydarzenie jak zawsze na ocenę celującą, pełno ludzi, fajna atmosfera, no i przede wszystkim ten cel. Nie ma większej radości ukończyć bieg, wiedząc, że się to robi dla dzieciaków.